Karw. On daje sygnał, że jest gotowy do wykonania manewru. Dośrodkowanie, zamieszanie w polu karnym. Nie ma bramki. Doskonała miejsce trzeba regularnie wygrywać. Ostatnio jednak remis. Dobre podanie, strzał, ale tylko po atakiem wychodzą zawodnicy gospodarzy. Lewą stroną Dominik Chromiński. Chromiński poczekał, zagrał, no ale za plecy jeszcze strzał. Dominik Chromiński od początku do końca wiedział, co chce zrobić.
15 minuta spotkania.
Swarzędz się nie pokona. Dominik Chromiński. Świetne przekazanie piłki, strzał, ale prosto zmuszenie podopieczni trenera Bekasa. Jednak udało się wyjść spod tego pressingu. Sytuacja sam na sam powinna zakończyć się bramką do szatni, a w dodatku smakuje jeszcze lepiej, bo podwyższa pod nogami rywal. Dało się na to nabrać. Jeszcze raz drugi przeciwnik wymanewrowany. Czyżby dośrodkowania, może strzał, ileż miejsca, uderzenia! I to znakomite podanie, właśnie piłka wystawiona już do... Rozciągnięcie na prawe skrzydło, czekamy na dośrodkowanie od Floty. Jest uderzenie na 1-3. Musiało akcji przez to zwolnić. Biegański. Lewa noga, strzał! Biegański chętno na wyjście na boisko. Pojawił się z ławki rezerwowej. Rzut wolny dla gości, strzał, no i piąstkuje.
Dwie zmiany w drużynie.